Cześć, tutaj Marta Kamiyami, jedna z ambasadorek sklepu jeździeckiego BERGO i zapraszam dzisiaj Cię na film instruktażowy Wszystko o kaskach marki KEP Italia. Pokażę Ci asortyment na stronie sklepu jeździeckiego BERGO, później teleportujemy się do sklepu stacjonarnego, a na koniec pokażę Ci, jak wygląda konfiguracja w sklepie KEP.
Zacznijmy od tego, że jeżeli szukasz szybkiej wysyłki bądź może chcesz przymierzyć stacjonarnie w sklepie jeździeckim BERGO, który znajduje się w Redzie, to już pokazuję Wam, jakie kaski są dostępne, jeżeli chodzi o Kepa. Natomiast też bardzo dużo innych marek, na przykład Fairplay, Uvex, Casco, również znajduje się w sklepie jeździeckim BERGO. Ja osobiście może z takiej niższej półki budżetowej, czyli Fairplay, bardzo polecam, na przykład Quantinium bądź Apoleos, który również mam. Tutaj mamy dodatkowo wkładki, które zaraz Wam pokażę, które również można kupić w sklepie BERGO. Taką trójwymiarową z teksturą, która na pewno będzie widoczna i wyczuwalna pod palcami, ale dodatkowo macie też takie klasyki, jeżeli chodzi o kolory czarne. I też, co jest ważne, że te kaski są w różnej gamie, jeżeli chodzi o budżet, bo takie najprostsze zaczynają się właśnie od tysiąca pięciuset złotych. Nie jest ta wersja Chromo dwa zero, jest to Italia Smart, więc tutaj nie możecie sobie wymieniać tych części, ale też jest bardzo podobna i taka sama zasada. Wybieracie tutaj obwód głowy i wówczas taki kask dodajecie do koszyka. dwadzieścia cztery godziny, zobaczcie, wysyłka, więc od razu będzie u Was w domu.
Teleportujemy się do sklepu BERGO, gdzie razem poprzymierzamy sobie rzeczy i w ogóle pokażę Wam, jak wygląda możliwość personalizacji w ogóle tych kasków, bo jeżeli chodzi o Kepa, to naprawdę mamy ogrom możliwości. Nie dość, że oprócz tego, że możecie tak naprawdę robić sobie personalizację skorupy, to również części poszczególnej kasku. Właśnie widzicie teraz na wzornikach, jak to wygląda. Oprócz kolorystyki macie różne, przeróżne faktury, brokaty, czy nawet zobaczcie, jakaś skóra wężowa ze złotem. Macie również kryształy, więc tego jest ogrom. A my skupimy się na takich dwóch podstawowych modelach, Chromo dwa zero oraz Smart, i zaczynamy. Tutaj mamy nasz Chromo dwa zero, to jest wielkie pudło i dodatkowo w ogóle te kaski Kepa są połączone z aplikacją, więc naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o technologię, jest na najwyższym poziomie. Stawka od spodu jest tak jakby z usztywnieniem, więc on nigdzie Wam się tu nie gnie i on leży jak na półeczce tak naprawdę. I tu to jest wyjątkowy kask, bo zobaczcie, zaraz Wam może pokażę z latarką, żeby to też było.
Na wzorniku również było to pokazane, że jest to kask, który ma swoją skorupę pokrytą właśnie takim połyskiem. Jest to naprawdę jak milion brokatowych drobinek. No, jest naprawdę śliczny. Ja przez chwilę się nad nim zastanawiałam, ale
Zobaczymy, co tak naprawdę najbardziej będzie mi pasować. I co do kepów, nie ma tutaj regulacji na przykład z tyłu, tak jak mają to fair play w zwyczaju. Macie dwa rodzaje skorupy, jedną większą, która obejmuje te rozmiary, czyli ona jest taka powiedzmy S M, i również skorupę większą, która jest od tych rozmiarów zdecydowanie na większe głowy. I w środku zobaczcie, że my sobie dobieramy rozmiar przez rozmiar tej wkładki, która jest tutaj. Tu mamy akurat pięćdziesiąt sześć, więc może być trochę za dużo dla mnie, ale już nie będziemy zmieniać. Mamy dopasowany kask. No i mierzymy, zobaczmy, jak ja w nim wyglądam. Jest trochę tutaj duża i jest wąski daszek, więc on może być trochę duży, ale komfort w ogóle tych kasków, nawet jak się tak nałoży, no widać, że to już jest półka wyżej. Co też jest ważne w tym kasku, tutaj tak jakby ten początek, ta część jest tak jakby zlana z całością, bo pokażę Wam zaraz, że w innym modelu jest w ogóle możliwość personalizowania i właśnie ta personalizacja łączy się z tym początkiem, gdzie widzieliście na wstawkach, jakie mamy ogromne możliwości, jeżeli chodzi o kaski KEP. No i z tego też modelu, i to jest faworyt, jeżeli chodzi o daszki. Ja uwielbiam szerokie daszki, przymierzę go z Wami. To jest model chyba też troszeczkę, nie, chyba ma dobrą wkładkę, zapinam. I to jest model, który jak tu widzicie ma szeroki daszek. Tak wygląda, uważam, że jest mega szykowny i wiem, że zdania są podzielone odnośnie szerokości daszków. Ja zdecydowanie jestem team szeroki daszek, także dajcie znać w komentarzu, czy jesteście team wąski daszek, czy szeroki. I my lecimy dalej z modelami, które możecie na stanie w sklepie Bergo dwadzieścia cztery godziny wysyłka kupić. I w tym modelu dodatkowo możecie taką personalizację wykonać sporo w kontekście zmiany, na przykład przodu tutaj, który jest, nawet te skorupy i ta część może iść do zmiany. I tutaj jest wersja akurat z wąskim daszkiem, to jest wersja z wąskim daszkiem i tu, uwaga, oprócz tego, że możecie wymieniać tą część, to jest przepiękna ramka z rose gold, bo też ja przynajmniej zwróciłam na to uwagę, że samo zapięcie jest skórzane i naprawdę jest dużo bardziej komfortowe niż takie zwykłe tasiemki, które macie. Przymierzam ten i zdecydowanie to, czego szukam, to są wstawki właśnie z rose. Jeśli chodzi o inne modele, takie bardziej klasyczne, i to mogę powiedzieć, że na przykład na zawodach wysokiej rangi dużo po prostu mężczyzn startujących ma takie klasyki. Nie wiem, czy ta wkładka jest akurat dopasowana, ale już nie chce mi się zmieniać. Po prostu pasu- chcę zobaczyć, o, jest za duża, jest wkładka za duża, czuję to, ale chcę Wam po prostu pokazać na mojej głowie i plączącymi się włosami. Zaplątały mi się włosy. Nie przymywamy samą wodą, nie przymywamy żadnymi preparatami do kurzu. Mamy do tego specjalnie mydło, jak to było? Marsylijskie?
Marsylskie.
Marsylskie. To trudno nazwać. Mamy do tego specjalne mydło marsylskie, które po rozcieńczeniu, w ogóle jak pachnie ładnie. Zobacz, jak pachnie ładnie.
No nie?
Mhm, mhm. Wygląda trochę jak kawałek sera.
Ja bym go zjadła. W ogóle pachnie nieziemsko. W każdym bądź razie wracamy do sedna. Takim mydełkiem z wodą delikatnie właśnie możecie przeczyścić skorupę kasku i wtedy absolutnie nic nie zostaje. Doczyszczają się wszystkie plamy i najważniejsze, że ono jest na tyle delikatne, że nie ma problemu, nie uszkodzicie wierzchniej warstwy.
Pierwsze co, wchodzicie na stronę kep italia kropka com i w zakładce na górze, tutaj widzicie, jest strona główna z nowościami oraz też z takim blogiem, który KEP Italia prowadzi. Na samej górze macie zakładkę konfigurator, na którą klikacie. I tutaj macie możliwości, jeżeli chodzi o wybór takiej bazy swojego kasku. Może być to wersja właśnie Chromo dwa zero, Elite bądź Kepi, czyli bardziej taka dla juniorów. Ja Wam pokażę na przykładzie Chromo właśnie dwa zero, jak możecie taki kask swoich marzeń spersonalizować, a później sklep BERGO zrealizuje Wam taką konfigurację. Na samym początku wybór bazy, czyli tak naprawdę skorupy. Możecie sobie tutaj wyklikać, czy ona będzie połyskująca, czy będzie miała taką fakturę, czy dodatkowo będzie wysadzana takim połyskiem, diamentami, więc naprawdę konfiguracja może być w każdym kolorze tęczy, którą sobie tylko zamarzycie. Mamy kepa takiego, którego ja konfigurowałam, czyli tutaj postawię na matową, czarną skorupę, tak to można powiedzieć. Następnie będziemy dobierać tą część, która jest wkładką wymienną, więc bez problemu, jeżeli za parę lat znudzi Wam się na przykład ta część, możecie ją wymienić na dowolny kolor. I tutaj dodatkowo zrobimy sobie też czarny matowy. Będzie się troszeczkę działo tutaj w tej części, jeżeli chodzi o rose gold i dalej logo, więc nie chcę tego absolutnie przesadzić i możecie taki kask w każdą stronę sobie bez problemu obracać, przybliżać, oddalać, więc jest to naprawdę bardzo dobrze skonstruowane narzędzie, które pozwoli Wam obejrzeć ten kask z każdej strony. Kolejną rzeczą, czyli trzecim podpunktem z dziesięciu, który mamy na konfiguratorze Kepa, to jest tył. I tutaj ja postawiłam na tył błyszczący. Możecie oczywiście dowolnie sobie wykonać taki kask, natomiast chciałam, żeby tutaj troszeczkę coś się zadziało. I tak samo macie bardzo dużo możliwości wyboru, jeżeli chodzi o kolory, faktury. Macie tutaj też na przykład taki rose gold, który jest świecący, w zasadzie taki lustrzany, ale nie wariujmy aż tak, może na kolejny kask będzie to bardziej ekstrawaganckie.
Kolejną czwartym, kolejnym czwartym podpunktem, który możecie sobie personalizować, czyli daszek. Bardzo ważne dla mnie było, aby ten daszek był szeroki i tutaj po prawej stronie na samym dole możecie sobie personalizować również daszek. Albo będzie bardzo wąski, albo szeroki, który ja wybrałam, lub na przykład w ogóle dżokejski, czyli bez daszka. W sklepie BERGO możecie zarówno ten daszek standardowy, jak i kilka wersji szerszym poprzymierzać, natomiast ja zdecydowanie jestem team szerokie daszki i również może on być w absolutnie każdym kolorze, może on być skórzany, może on być kolorowy, może on być na przykład połyskujący, ale tutaj ja wybrałam tak, żeby było spójne z całym przodem, czyli taka czerń matowa. Daszek ma być szeroki i nic mam tu za wiele się nie dzieje. Kolejny piąty punkt, czyli dodatkowo paski. Paski, które również mogą być w jakim tylko kolorze chcecie. Myślałam osobiście nad połyskującymi paskami i są to też paski, które nie są parciane, to są paski skórzane i dodatkowo możecie zobaczyć, że możecie zamarzyć sobie takie paski, które są wysadzane kryształkami. Absolutnie do wyboru, do koloru możecie również robić inne faktury, jak tutaj taka wężowa. I jeżeli tego byłoby mało, możecie również bawić się kolorami. Postawię tutaj na taką klasykę, czyli na czarne, skórzane również paski, które będą pasować do tego czarnego, matowego przodu. Dalej szóstym krokiem, czyli ramka. I tutaj to jest bardzo ważna część, ponieważ z przodu kaski Kepa właśnie bardzo charakteryzują się ramkami i one wydaje mi się, że są takim znakiem rozpoznawczym. I tutaj postawię na rose gold, na ramkę, która pięknie się mieni. Natomiast również jeżeli macie inne pomysły, mogą być to ramki w absolutnie różnych kolorach, w różnych wariacjach. Może ona być zwykła czarna, może być pomarańczowa, może być na przykład dodatkowo taka matowa, welwetowa. Wrócę do tej ramki e, takiej połyskującej rose gold. Kolejną częścią, czyli dodatkowo ta krateczka taka, czyli to, co jest w środku naszej ramki, to, co daje nam wywietrzniki i absolutnie doskonałą wentylację, jeżeli chodzi o kepa. Jeszcze pod spodem będziemy mieć zaraz w podpunkcie ósmym dodatkowo możliwość pod tą kratką wrzucić jeszcze sobie kolor dla wentylację czarną, natomiast w punkcie ósmym właśnie jest to, co personalizujecie od spodu. I tutaj postawię na rose gold. Wy oczywiście możecie zrobić jaki tylko sobie zamarzycie ten kask.
Dziewiątym, już przedostatnim podpunktem w takiej całej personalizacji, którą przeprowadzacie w konfiguratorze, jest logo Kepa z takimi kryształami. Tak wygląda mój wymarzony kask. I teraz bardzo ważna rzecz. Po skończeniu takiej konfiguracji, która zawiera dziesięć podpunktów, po wyklikaniu każdej możliwości, zobaczeniu z prawej, lewej, z dołu, z góry, z bliska, z daleka swój wymarzony kask, dalej klikacie całego naszego zamówienia i konfiguracji, wyświetla się nasze zamówienie, które posiada wszystkie, wszystkie szczegóły, które wyklikaliśmy. Więc jeżeli chcecie taką personalizację wykonać, teraz jest bardzo ważna część, ponieważ musicie zrobić screenshota tej części i taki screenshot, który zawiera wszystkie, wszystkie informacje, musicie zapisać i w mailu do sklepu jeździeckiego BERGO takiego screenshota zamieścić. Wówczas dostaniecie potwierdzenie z wyceną i dalszymi szczegółami, jeżeli chodzi o płatność, terminy i dalsze etapy Waszego wymarzonego kepa i zamówienia właśnie w sklepie jeździeckim BERGO. Dodatkowo, jeżeli chcecie, jest taka możliwość, żeby na przykład dopisać swoje imię, taką bądź nick, bądź cokolwiek. Dodatkowo jest to płatne trzydzieści cztery euro, więc tak naprawdę każdy etap możecie sobie spersonalizować. Myślę, że konfiguracja jest naprawdę bardzo intuicyjna, przejrzysta. Bardzo Was serdecznie zachęcam, bo cały proces jest ultra szybki. Myślałam, że będzie to kwestia naprawdę kilkunastu tygodni, nawet miesięcy, natomiast przeprowadzone jest wszystko w ekspresowym tempie, oczywiście w miarę możliwości, bo pamiętajmy, że jest to personalizowany, indywidualny produkt pod Was. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do całego procesu, to oczywiście zostawcie śmiało komentarz, bądź napiszcie do sklepu BERGO na social mediach, bądź mailowo. Ja jestem ultra zadowolona z mojego kasku, jest naprawdę moją perełką, którą trzymam na specjalne okazje, jak na przykład na wyjazdy treningowe, zawody, czy też sesje zdjęciowe. I jestem przeszczęśliwa właśnie, że sklep jeździecki BERGO spersonalizował i zrealizował takie moje, myślę, że jeździeckie marzenie.
Widzicie? O, Jezu! Oh my god, czy wy widzicie również